About what he wants and just sits on his broke ass. So no, I don't want your number, no. I don't wanna give you mine, and no.
Cześć, witajcie! Dawno na moim kanale nie było Brawl Starsa, ale będziecie go mieli. Gram dzisiaj z moim kolegą, który...
Cześć.
No. I to nie jest ten sam co wcześniej, ale no też jest spoko. On się w Brawl Stars nazywa MK i ma pucharków tyle co widzicie. No i dzisiaj gramy na starcie w trybie duo, może zmienimy, może nie, trudno, nie wiem. Dobra, zaczynamy?
No zaczynamy, zaczynamy.
Czekaj, zmienię sobie postać, bo nie wiem.
No ja też muszę sobie w sumie zmienić, nie? Wezmę sobie MZ.
Ja Max sobie wezmę.
No dobra, to gramy.
Mam nadzieję, że cię będzie dobrze słychać, jeszcze podgłośnie na Maxa.
Dobra. Ten sezon jest w ogóle kosmiczny, pierwszy raz w nim gram. Ale posłuchajcie, no genialny.
No, wiadomo. Genialny jest, spoko jest.
Zbieraj cuby.
No, zbieram, zbieram, to też zbieraj.
Kurczę, tylko ja nie mam takiego ammo, co ty, wiesz?
No wiem. No wiem.
Czy ja, no dobra, ja już tu mam kolegów, nie? Milion.
Tak, kolegów.
Tak miło. Moi koledzy są bardzo mili, wiesz?
No to epicko.
No świetnie. Biedroneczka, czy nie biedroneczka, no ale Bi i ta.
Jaka Biedrona? Biedrona.
Ta, kurczę, Penny, no. Już zapomniałem.
Penny. Penny z Marsa. Ty go nie oglądałeś, Penny z Marsa, nie oglądałeś jej.
No dobra.
Idziemy po nich. Idziemy ich zamordować.
Tego Czarada. Ja załatwię. Penny już nie żyje. Penny już nie żyje.
To dobrze, teraz trzeba załatwić tą Bi.
Znaczy nie, żyje. Świetnie.
No świetnie po prostu. W ogóle...
Było sobie wziąć Frank.
No, mi w ogóle internet siada jak zawsze. Ale trudno.
No to świetnie. Nie?
No wiem, świetnie.
Ja będę miał pewnie teraz takie lagi. Dobra.
No.
Dobra, nie mam lagów dzisiaj. Dziś... Kurczę!
Co?
Dobra. Dobra, prawie by mi się telefon wydegocił.
Ja cię... Tam jest Edgar, który ma 15 cubów.
Ale mu ciągle HP spada. Ale teraz muszę uważać.
Bo ja miałem burzę. Nie. Nie, widzowie, to było straszne.
Kurde, mogłam użyć tego super ataku. W sensie to nie jest atak. Ale rozumiecie.
Dobra, ja chcę zadymiarza zmienić, bo to jest jakiś żart.
No to jest w ogóle jakiś joke totalny. Ciekawe, czy na odcinku wbije 10 tysięcy.
Jak wbijesz 10 tysięcy, to... O dobra, to ja Megaboxa wbiję, to pomóż.
Mhm. Wezmę Bibi.
Ja sobie wezmę Bibi. No nie!
Co?
No ja chciałem Bibi.
Nie, ja chciałam Bibi.
Dobra.
<laughs>
To ja wezmę sobie... Dobra, Franka.
To dawaj, bierz Franka i idziemy na pole bitwy.
Pod Grunwaldem.
Tak, pod Grunwaldem, totalnie.
Czekaj, tutaj jest Cube. Nie ma Cube'a, straszne rzeczy. Ludzie. Dobra, albo nie. Jak teraz wygramy, to musicie dać suba i tego. I łapkę w górę. No i dzwoneczek.
No, dzwoneczek.
Tak,
No, bo mi w ogóle aktywność spada.
bo mam bota, muszę Brawl Stars resetować.
Co? Aha, to bot będzie ze mną.
No, mam bota.
Czyli bot będzie ze mną chodził. A, net mi siada.
Bo mam... Mi też!
Ja uciekam od nich, bo oni mnie zabiją, a ja nie chcę tracić pucharków na Bibi, bo mam na niej 20 rangę.
Kurczę!
Co?
Muszę Wi-Fi resetować. Ty... Ja tu w ogóle Wi-Fi nie mam.
No to nie wiem, idź tam, gdzie masz Wi-Fi czy coś.
Dobra, mam Wi-Fi. Mam Wi-Fi.
Super.
Uciekam. Nie, znowu nie.
Uciekaj. Zostawcie mnie. Zostaw mnie, Jackie. Jackie! Jackie, idź!
Cze!
Kurde, Jackie mnie zabije. Jackie, Jackie, zostaw mnie.
Rzeka cię zabije.
Rzeka mnie zabije.
Co ty pływać nie umiesz?
Umiem.
I jaka ta Jackie taka...
Umiem, ale rzeka mnie zabije. Rzeka mnie po prostu totalnie na hita.
Dobra. O nie.
Czekaj, ja biorę sobie taktykę, kampię się w krzakach i czekam, aż oni się pozabijają.
Ja mam działo. Dobra. Jestem taki fajny, nie?
Co?
Nie, Sandy gra.
Tak, pozabijajcie się. Dobra, jest wielkie starcie, może być, spoko.
Kurde! Jak oni mnie znaleźli? Dobra, umarłam już, koniec życia. Nie damy rady sobie z tą Jessie.
Koniec.
Jessie idzie! No i koniec. Brawo, my. <clears throat>
Dobra, to kolejna runda i ten sam zakład, okej, widzowie? Bo mi się to podoba. Dobra, ja zmieniam zadymiarza na jakiegoś po prostu...
Nie wiem, nie chce mi się już grać, Bibi.
No, to ja wezmę Bibi.
Wezmę Jackie, wezmę Rzeki. Moją Rzeki wezmę. To była kiedyś...
Czekaj, ja zobaczę, jaki jest nowy zadymiarz, bo ja w tym sezonie pierwszy raz gram. Ten stu mi się podoba, ten stu to jest bardzo fajny.
Mhm.
No pułkownik Rufus to po prostu jakiś totalny szef, nie?
No totalny prezes, tak jak ty. <laughs>
No dziękuję. No bo dobra.
Tak.
No to teraz widzowie, jak wygramy, to też poproszę to też poprosimy łapeczki w górę, subskrypcji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Już, okej? Umówieni? Ustalone? Cieszę się. Nie wiem, czy cieszę. No, dobra. Bo umówiliśmy się z Julką, że jak wbije milion subów, to nagramy bilion subów.
Bilion! Bilion subów.
No, to nagramy Fortnite. I napiszcie, czy chcecie Fortnite, bo ja się upieram, żeby zagrać Fortnite z Julką, ale posłuchajcie, to ustalmy, napiszcie w komentarzach, ile chcecie, żebym subów jej wbił, że może 200, to będzie bardziej wykonalne.
Ta. Aha.
Do strefy ją wrzucam. Jackie tu jest. Ta Rosa tu jest.
Ale jestem lepszą Rzeki niż tamta Jackie. Znaczy Rzeki.
Ta rzeki to mnie wkurza, a Bibi za nią idzie, więc...
Ta rzeka.
Dostała! Ale mało.
A nie!
To fajnie.
Przecież ja przed chwilą tą Rosę z tobą załatwiłam. No to ona się odradza.
No, to jest straszne. Teraz ta Jackie się... Tak! Nie odrodzi się Jackie.
Już się nie odrodzi. Już nie da rady.
Dobra, zniszczę te...
I wielkie starcie.
No nie. O nie, to mamy...
Aha!
O nie, ja wiem, co to są.
A! Załatwili mnie. <laughs>
Nie, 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 nie! Zostaw, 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 mówię. No zostaw! Kurczę! Blade krzyknął cię.
No tak.
Dobra, cały czas plus 7 pucharków.
No tak, cały czas zajmujemy drugie miejsce.
Zagraj ponownie, zagraj ponownie. Czekaj, dam ci, zasugeruj zadymiarza, bo widzę, że...
MK. Słuchaj, za 7 pucharów będę miała 10 tysięcy.
No.
Jak to?
No tak, to mam
Czekaj, mam nową skrzynkę, módl się o jakiegoś zadymiarza nowego.
zadymiarz legendy.
Nic! Tylko te beznadziejne punkty mocy i monety. Za niedługo będę miał... Dobra. Daję.
<coughs>
Weźmiesz tą gotowość, ja po prostu mam wyjść.
Ale co?
Weź gotowość, nie martw, po prostu, okej? Ja się
Czekaj, ja tutaj chcę na JBL-u ten puścić ciebie, bo nic nie słychać. Tylko nie wiem, czy ten JBL mi się zaraz nie rozładuje.
Aha.
No, rozładował mi się. No to kurde, zero.
No to widzowie, jak mnie chociaż troszkę słychać, to tam wiecie, ten zakładzik nasz to weźcie. Jak wygramy, to dajcie przecież te łapki w górę i subiki i dzwoneczki. I napiszcie w komentarzach, ile mam jej wbić tych subów, żeby zagrała Fortnite, bo ona musi sobie naprawić Fortnite, ale nie naprawi tego, dopóki więcej subów nie wbije.
Jak dasz mi 4 złote, to sobie kupię Game Pass Golda i sobie zagram.
Game Pass Golda, to 4 złote to kosztuje?
Tak myślę. Chyba że to trzeba kupić za 34 złote albo więcej.
Fajnie, uciekam. Zatrułaś typa.
Ja nie umiem grać krukiem, więc takie jakby, no. <laughs>
Kurczę, to a da się podarować zadymiarza, to mi go podaruj, bo to jest mój ulubiony.
Nie da się podarować zadymiarza tak jak skinów w Fortnite.
W Fortnite da się kupić komuś skina.
No kupić, czyli podarować jakby, co nie?
Ach. Kurczę, no to giniemy. Posłuchaj, JulkaXD1000, posłuchaj.
No giniemy totalnie.
Giniemy, choć obok mnie nikt nie idzie.
Pułkownik Rufs!
No tak. Rufus! Rufus spaduwa!
Olaf on się nazywa. A ja znowu umarłam.
Przez perę. No nie, Rufus! Rufus, zostaw! Zostaw misia pysia.
Nie! Umarłeś!
Zostaw mi się.
Jeden pucharek, teraz brakuje mi 6.
A ja mam plus 4. To muszę sobie zasugeruj mi zadymiarza, bo ja już nie wiem, co wybierać. Albo sam sobie zasugeruję.
Co? Da się tak?
No kurczę!
Ej, ale ty mówiłeś, że nie masz żadnego mitycznego, chyba poza odcinkiem, a masz, przecież Gina masz.
No nie. A no tak mam.
No to właśnie. Ej, a możemy zaprosić Siska, czyli Wojtka, bo jak teraz wygramy, to dostanę te 10 tysięcy, a chcę, żeby on też to widział.
Nie!
No proszę cię!
Nie! Nie pozwalam.
Please.
Nie, nie zezwalam. Please, weź gotowość. No weź! Szybko! No weźmiesz?
Ale...
JulkaXD1000.
No słucham.
Weźmiesz tą gotowość?
Powiem ci tak. Wezmę, bo nie chce mi się na niego czekać.
Na kogo?
Na Wojtka.
Na system.
No na Wojtka, nie chcę się na niego czekać, więc... No nara nie ma. Mógł być na odcinku, nie ma go na odcinku.
No to fajnie. Ja to się tam cieszę. Ty mam jakiegoś klozetę. Mam klozeta.
Jakiego klozeta?
No, kolegę mojego, no. Uciekaj stąd, no.
A, to jest Byron. O, znaczy te, Bibi.
No, Byrona. Mniejszą większość. Byron czy nie Byron, to inne wiersz.
Ha, załatwiłam go.
Chodź, Tak? Pokonałaś?
No.
Czekaj, bo tutaj był ten klozet. To ja chcę klozeta. Znaleźć i go zabić. Ej, ktoś mnie ogląda.
Mnie też.
Byrona mam! Kurczę, on ma 2 H. Co? Kurczę, Justin mnie zabił. Jonesy mnie zabił. Jonesy, no uciekaj! Julka XD1000.
No uciekam!
Właśnie nie!
Właśnie uciekam.
No, ty, trzeba go zabić! Trzeba go zabić!
Ty masz jakieś totalne lagi zapewne.
No mam! Kurczę, to przegramy. Widzowie, pożegnaj. Co? Jakim ona to cudem zrobiła?
No bo ja pro jestem!
No a ja mam lagi i też jestem pro, potrafię być.
Tutaj są bomby!
Czekaj, stanę na te miny, bo i tak i tak mam odporność.
A no tak, jeszcze tutaj jest bomba. Ale trudno. Idźcie stąd, my chcemy sobie w spokoju żyć.
A nie w waszej tutaj niemiłości do człowieka.
<laughs> Nie, niemiłość.
Weź tego pałę. Tamtego już się dam. A masz bipka.
Bibka.
Bipka. Co z ciebie wyrośnie? Czy kluski na wielkie, czy coś tam, coś tam, co? Czekaj.
Po co to zrobiłeś?
Nie wiem.
Teraz ja umrę.
Fajnie, nie?
No fajnie, bardzo. Dostałam dwa.
0 H.
A ja mam dwa.
O, ale jakie misję zrobiłem, to ja wychodzę, bo chcę sobie odebrać.
Ja zaraz, jak muszę jedną jeszcze osobę pokonać, to dostanę właśnie misję już zaliczoną.
Ja.
Ten odcinek trwa 15 minut.
Czekaj.
No to słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć moje 10 tysięcy pucharków, to czekajcie na następny odcinek i pa!